Robili przeciw niego embargo przez 3 lata, nie 3 dni, 3 lata nie mieli co kupić, nie mieli co sprzedać, nie wolno z nimi było rozmawiać. I troszkę jak wyszedł, pojechał do At-Taif, co on szuka? Wsparcia. On tylko pojechał do przywódców plemion, tylko powiedzieć, pozwólcie mi głosić słowo Boga tutaj. Spotkali go w najgorszy sposób. W najgorszy sposób. Do tego stopnia, bo At-Taif to jest plemię, gdzie mieszka między dwoma górami. A więc takie wejście do niego jest bardzo, bardzo wąskie. Postawili z dwóch stron dzieci, kobiet i głupsi ludzie, żeby rzucali Muhammeda sallallahu alaihi wasallam brudami, śmieciami i kamieniami, aż krwawiły się jego stopy, sallallahu alaihi wasallam. Wyobraźcie sobie człowieka, który ma 50 lat. Miał 50 lat, my nie mówimy o młodym człowieku, mówimy o starszym człowieku, który miał wszystko. Miał żonę, miał dom, miał bogactwo, miał ród i miał dzieci. Po co dla tego wszystkiego robi? Wyobraźcie sobie, człowiek właśnie idzie tylko, żeby powiedzieć, że Allah jest jeden. I oni obrzucają go kamieniami i on biega. Wyobraźcie 50-letniego człowieka. Możecie sobie to wyobrażać? Tak Muhammad sallallahu alaihi wasallam zrobił. Po takim spotkaniu obrzucali go, aż wykrwawił sallallahu alaihi wasallam. Allah wysyła dla niego anioł odpowiedzialny za gór i mówi, Allah subhanahu wa ta'ala przekazuje ci as-salam i mówi, tutaj jest anioł, to Jibril mówi, tutaj ze mną jest anioł gór i twój Pan mówi, jeśli życzysz sobie, to zmiażdżymy ich między tymi górami. Tak traktowano Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. A co sallallahu alaihi wasallam powiedział? Nie. Nuż w przyszłości będą z nich wyjdą ludzie, którzy powiedzą la ilaha illallah. Czyli może w przyszłości będą muzułmanami. Nie zabijaj go, nie zabijaj. To jest Muhammad sallallahu alaihi wasallam do tych, którzy obrzucali go śmieciami sallallahu alaihi wasallam. Przepraszam, ja już kończę, tylko nie chciałem, żeby rozładowało się, ile ja mówię. Następny.
Tak jak w Uhud, wiecie, bitwa pod Uhud, na początku muzułmanie wygrywali, potem przegrywali, do tego stopnia, że Muhammad sallallahu alaihi wasallam padł na twarz. Padł, tak go atakowali wszyscy, bo chcieli akurat walczyć z Muhammadem sallallahu alaihi wasallam. Padł na twarz. Tam to nie jest piasek, tylko małe kamyczki. Także wyobraźcie sobie, ten sam człowiek, który miał już 50 parę lat, 50 prawie 5 lat, pada na głowę. Tutaj jest cały rozlany we krwi, podnosi głowę, a on miał hełm. Hełm z takimi po boku, no, takie ochronne, takie dwa medale. On podnosi głowę i jakiś człowiek mieczem uderzy go w głowę, oczywiście w hełmie. Tak mocno, że to się wygiła i weszła w mu policzek, sallallahu alaihi wasallam. Patrzy tak, a przychodzi strzałka i wybija mu tutaj zęba i wychodzi z tej strony. Wyobrażacie sobie, mówimy o tym wielkim człowieku i tylko jego wina, tylko to, że la ilaha illallah, Bóg jest jeden, to jest tylko to. Czcicie jednego Boga. On nie życzył dla siebie żadnego majątku. Nic nie chce dla siebie, tylko chce dla was ratunku. Pójdziecie do piekła i oto. I za to wszystko mu spotykało. Wyobraźcie sobie, co byście zrobili? Wyobraź sobie, że to spotkało cię od twojego ojca. Ja nie mówię, że będziesz zabijał ojca, ale pierwsza reakcja. Bądź przeklęty, odpychasz, cokolwiek robisz. Słuchajcie, jak towarzysze mówią. Patrzyliśmy na Muhammeda, straszny stan. Wiesz, nie widać jego twarz w ogóle. Patrzyliśmy na Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a Muhammad sallallahu alaihi wasallam podniósł ręce. Towarzysze mówią, myśmy chowali głowę, bo na pewno teraz poprosi Allaha o karę. Wiesz, to tak, może coś, niebo spadnie im na głowę czy coś, bo no, sytuacja jest straszna. Myśmy schowali głowę, a Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział, wybacz im, Panie, nie wiedzą, co robią. La ilaha illallah. Patrzcie, jak Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wiecie, dlaczego kochamy tego człowieka? To jest dla nieprzyjaciół, on taki jest dla nieprzyjaciół. To ja, co mówić? Jego reakcja dla przyjaciół. Ktoś ci może powiedzieć, tak musiał powiedzieć, bo on był w kiepskiej sytuacji. On był słabszy. No to zobaczymy potem, inshallah, jak on powrócił do Mekki, sallallahu alaihi wasallam. Wyrzucili go z Mekki, musiał emigrować do Mekki. 8 lat w Medynie i teraz wraca zwycięsko do Mekki. Zabijali jego najbliższych, terroryzowali go, zmusili do ucieczki. Wszystko. Oni wysprzedali ich majątków w tych domach, co zostawili. I Muhammad sallallahu alaihi wasallam zbiera tych wszystkich nie muzułmanów, nie przyjaciół. Co myślicie, co ja z wami zrobię?
No na pewno, jeśli by zabił, Allah jest sprawiedliwy. No sprawiedliwy. A oni powiedzieli, szlachetny człowiek, syn szlachetnego człowieka. On powiedział, idźcie, jesteście wolnymi. La tathriba alejkum. Dzisiaj nie ma, nic nie ma przeciwko wam, nic nie ma przeciwko wam. Który człowiek normalny by to zrobił? Który? To z nieprzyjaciółmi, z przyjaciółmi to też dużo, dużo więcej. Ja tylko zakończę na temat karykatury. Pamiętacie, kilka lat temu była taka afera karykatury, rysowali Muhammeda sallallahu alaihi wasallam w najgorszy sposób. Ja chcę, żebyśmy my, muzułmanie, byli myślący, żebyśmy byli nowocześni i żebyśmy umieli wykorzystać każdą sytuację. Karykatury to jest piękny dowód, że Muhammad sallallahu alaihi wasallam jest wysłannikiem Allaha. Moi bracia w Lublinie potępiali mnie na początku. Co ty mówisz? Co? Wszyscy są źli. Dlaczego? Przecież karykatura jest obrzydliwa rzecz. Ja powiem szczerze tak, ja proszę Allaha, jeśli ci, którzy rysowali karykatury, nie nawrócili się do Boga i nie prosili Go o wybaczenie, to niech będą przeklęci. Ja to nie mam nic przeciw, nic nie ukrywam. Niech będą przeklęci, bo oni zrobili złą rzecz. Natomiast sama karykatura jest dowodem, że Muhammad sallallahu alaihi wasallam jest wysłannikiem Allaha. Dlaczego? Słuchajcie, jeśli któraś kobieta nienawidzi, ale to strasznie nienawidzi, swoją koleżankę w pracy i tak dalej, i chce ją oczernić, bo tak robili ci, którzy rysowali, nienawidzą Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, nienawidzą islam i chcą oczernić Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Jeśli ty nienawidzisz kogoś i chcesz go oczernić, rysujesz go? Nie. Co robicie? Nie chcę. Będziemy szperać, przepraszam, i szukać brudy jego, prawda? A Muhammad Kurdiya w 1996 roku spotkał z taką i z taką, prawda? To jest brudy tu jest, prawda? To, i zrobi mu aferę, prawda? Żona już się śmieje, szykuje, no. <laughs> Nie znam, nie znam. Nie. Ta i ta osoba zrobiła... Słuchajcie, wy wyobrażacie sobie tych ludzi, którzy nienawidzili Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Oni rysowali te karykatury, bo go nienawidzą, nienawidzą islamu, nienawidzą nas, nienawidzą muzułmanów. To jest kochaj brata bliźniego jak siebie samego. Oni nienawidzą, ok? I wyobraź sobie, takiego człowieka chce oczernić Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Co on robi?
No szuka najciemniejszej strony Muhammeda. No, co może być najgorzej? Najgorsza rzecz. Morderca. No i szuka w historii. Nawet od wrogów Muhammeda i przyjaciół. W historii. Ile osób Muhammed sallallahu alaihi wasallam zabijał? Ile? Przecież walczył. Były bitwy. Ile? No, muzułmanie. Ile Muhammed sallallahu alaihi wasallam zabił ludzi? Podczas bitwy zabijając, no to albo zabijesz, albo zostajesz zabity, a więc to jest usprawiedliwione. Ile? Słucham? Zero! A Muhammed sallallahu alaihi wasallam nie zabił nikogo. Nawet jeśli byłoby usprawiedliwione, by oni byli atakowani i Muhammed sallallahu alaihi wasallam walczył, i Mojżesz zabijał, i Dawid zabijał, nie dlatego, że są mordercami, tylko dlatego, że wojownikami. Ale Muhammed sallallahu alaihi wasallam nie zabił ani jednego. I teraz wyobraźcie sobie tą nienawiść w sercu tego człowieka. Nie zabijał? Przecież cały czas mówimy, że jest morderca, szyi nienawiść i tak dalej. No to poszukam coś innego. Zdradzał.